Z tej strony Kryptokraniki. Dzisiaj testujemy kolejny kranik bitcoinowy. Jak zdobywamy tutaj Satoshi. Klikamy Surf Ads i klikamy na przykład w reklamę. Czekamy dwadzieścia siedem sekund. No i widzicie, zaliczyło nam za reklamę. Mamy tutaj jeszcze yy, do wyklikania inne reklamy, o na przykład takie za siedem satoshi. O i czekamy, aż pasek dojdzie do końca i nam zaliczy liczbę satoshi, którą dostajemy z reklamy. No i widzicie, zaliczyło nam. Zaliczyło nam siedem satoshi. Yy, ogólnie wypłata jest od dziesięciu tysięcy satoshi. Yy, co mogę powiedzieć? Zachęcam do rejestracji, link jest umieszczony na dole. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Yy, Zachęcam do yy, zachęcam do komentowania mojego kanału, a także do wspierania poprzez dotację mojego kanału.